E, witam, witam. Koniec wakacji. E, czas otworzyć skrzynki odwagi. E, będę miał później jeszcze dwie, e, natomiast e, otworzę je dzisiaj i zobaczymy, co tam w laboratorium wypadnie. E, z tego względu, że muszę wiedzieć, e, czy mogę puścić kolejne materiały e, czterogwiazdkowe do podmianki, e, więc zobaczmy najpierw skrzynki. Wiem, że tu jest szansa na czterogwiazdkowe materiały. E, do tej pory jeszcze się nie trafiły. O! A jednak. E, są pierścionki, bardzo miło. E, prawdopodobnie dla Francuza. Okej, co mamy? Flaszka trzydzieści dla wojownika, wolałbym dla druida, ale nie będę narzekał. Token oddziału, pierścienie. E, także pierścienie to jest coś, co cieszy w tej skrzynce najbardziej. E, i jeszcze trzy małe. Okej. Nic wielkiego. Chciałem dla druida, mam aż jeden. Okej, trenerzy zawsze się przydadzą. Tej kat, nie śmiej się z mojej skrzynki. E, no dobra, i zobaczmy e, laboratorium. A co mam do odebrania? Po trzy. No dobra, trzymajcie kciuki. E, może wpadnie od razu z rzadkiego materiału epicki? Nie. E, I co wypadnie z trzech epickich? Okej. Tonik, ostrze, księga. E, biorę to. E, ostrza i księgi to jest zdecydowanie coś, co chętnie przygarniam ostatnio. E, długo miałem deficyt, teraz jestem w dobrej sytuacji, e, więc na pewno mnie to cieszy. E, no i łączymy alkaodłamki. E, tak naprawdę potrzebuję symbole druida dla Hany, a, a reszta będę się zastanawiał. E, natomiast fajnie by było jakiś czterogwiazdkowy materiał dostać. Ok, jest druid. E, barbarzyńca czy wojownik? E, oba... Z, z tym i tym stoję dosyć nieźle, natomiast chyba wojownik.
E, czarodziej. Tak. Druid. Łotrzyk. Jeszcze trzy. Czarodziej. Druid. I ostatni. Ui, trzymamy kciuki. Nie. A, dobra, czarnoksiężnik. Okej, dobra. Em, to tyle, jeśli chodzi o alkaodłamki. E, mogę jeszcze pokazać, jak wygląda u mnie sytuacja. E, mam sporo dla Hany, e, natomiast nie starczy mi, żeby ją zrobić na maksa. Em, kleryk i mnich, e, mam deficyt, e, no i łotrzyk, e, no tutaj daję akurat w tym momencie Rusuli. Em, jeśli chodzi o materiały, w tym momencie też całkiem niezła sytuacja. Em, sześć strzałek potencjalnie dla Dewany, em, sześć tabardów dla Hany, em, jeden pierścień potrzeba dla Francuza, a, i potrzebuję dwa teleskopy dla kolejnego bohatera miesiąca, więc tu chyba mogę sobie jakiś tonik, y, wymienić. Em, mam kilka zielonych na cztery siedemdziesiąt, y, przepraszam, na trzy siedemdziesiąt. E, natomiast cały czas się zastanawiam, w teorii mógłbym zrobić Yunana, em, Elradira albo Atomosa. Natomiast zobaczymy, za chwilę będzie Freak wyróżniona, e, później sezon czwarty, może zrobię jakieś przyzwania, może wpadnie coś zielonego. E, także tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia.